Halo? Halo? No cześć, Gabryśka, słuchaj, no jestem w tym spa. Tak się zachwycałaś, ale kuwa szału nie ma, no. Szału nie ma. No powiedz, ty jesteś moją przyjaciółką czy nie? No jesteś przyjaciółką czy nie? No powiedz mi, jesteś przyjaciółką czy nie? Co ty mi mówisz, że to spa jest blisko domu? To ja sobie myślę, co se kuwa będę jechała? Pójdę z buta. Kuwa, jeszcze tak blisko, to pomyślałam, że się przebiorę. I przez ciebie, jak głupia, półnaga szłam przez całe miasto. No dzięki, wiesz? No dzięki. Jakby tego było mało, to jakiś facet z ulotkami za mną biegał. Tak spieprzałam, że se pantofla zgubiłam. No. Ale ty mi nie uwierzysz normalnie. Tak błądziłam, tak chodziłam, że pod Pałac Kultury wyszłam. No Pałac Kultury, no nie wiesz, co to jest? No Gabryśka, weź mnie nie osłabiaj, no. Pałac Kultury. Dziewczyno, hello, hello! Ja pitole, Gabryśka, weź ty się ogarnij, bo ja wiecznie żyć nie będę. Ale powiedzieć ci to szczerze? Powiedzieć ci to szczerze? A tak szczerze, szczerze? Tak szczerze, szczerze? Biorę się za siebie. Kuba, biorę się za siebie. Siłownia, joga, basen, jazda konna. To wszystko kuwa nie dla mnie. No, słuchaj, a ty nie uwierzysz mi, kogo ja spotkałem. Ty nie uwierzysz, kogo ja spotkałem normalnie. No tego kolesia, co jego piosenki śpiewamy, no. No, ten tekst ma taki, no. No, zapomniałem słów, no ale... Coś tam, coś tam! Coś tam! Kojarzysz? Nie kojarzysz? To wielka z ciebie kuwa fanka, no. Wielka z ciebie fanka, no. Czekaj sobie przypomnę jego nazwisko, bo mam na końcu języka. Na końcu języka mam. Nie, kuwa, nie migdałki! Powiedzi, no. Gabryśka, powiedz mi, do czego sika kot? Do kuwety. A do kuwety sypie się? No i widzisz! No i sobie przypomniałam. Piaska spotkałam! No, no, ale tak wracając do tematu, to biorę się za siebie. Biorę się za siebie, bo słyszałem, że po 30 robią się kurze łapki. Kurze łapki! Ja pitole, ja tam wolę swoje. Co tam jeszcze piszą? A akupunkturę polecają. Nie wiesz, co to jest? A pamiętasz, jak w lecie na kaktus wleciałaś? No to teraz wiesz. Co tam jeszcze mają? Masaż czekolady. Nie, kuwa, nie pójdę. Nie, kuwa, nie pójdę, nie ma mowy. Ostatnim razem, jak tam byłam, to koleś mnie tak wysmarował, że wyglądałam jak prince kuwa Polo.
No, ale wracając do tematu, biorę się za siebie, dieta i tak dalej. Co? Nie chcę żadnych przepisów na sałatkę od ciebie. Nie chcę żadnych przepisów, nie chcę nawet nic słyszeć. Dlaczego? Dlaczego się pytasz? A nie pamiętasz, co napisałeś w przepisie? A octu dać na oko. No i kuwa mnie 2 tygodnie oko bolało. Dzięki, kuwa, wiesz? Żegnam.
You got to pump it up, don't you know?